Cześć, witam na kanale infouprawa. Czy kwitnie Wam już rozsada warzyw? No pewnie tak, wielu osobom właśnie już kwitnie, piszecie mi, że już Wam kwitnie. I co robić? Czy usunąć ten kwiat, czy ten kwiat zostawić? To jest ważne pytanie. Posłuchajcie więc to, co mam do powiedzenia. To jest też w sporej części cytat z mojej książki Planer Warzywnika. Zapraszam do jej zakupu. Wszystko można kupić na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Teraz są największe promocje w historii, bo zbieram na dom z wielkim polem. Już jestem coraz bliżej celu, to się bardzo cieszę. To, co zaraz powiem, dotyczy rozsady następujących warzyw: arbuz, bakłażan, cukinia, cyklantera, dynia, kabaczek, kiwano, melon, miechunka pomidorowa, ogórek gruntowy, ogórek meksykański, ogórek szklarniowy, papryka, patison, pomidor, rodzynek brazylijski, tykwa. No więc wiele warzyw tutaj wymieniłem. Gdy rozsada któregoś z wymienionych warzyw kwitnie, to trzeba się zastanowić, co zrobić. Są dwa wyjścia: usunąć kwiat lub zostawić kwiat. Jeśli rozsada nie wygląda gołym okiem najlepiej, to polecam kwiat usunąć. Będzie jeszcze czas na to, aby warzywo zaplonowało, a teraz lepiej niech skupi się bardziej na wzroście niż na kwitnieniu. No ale to, że rozsada wygląda gorzej, no to też trzeba się zastanowić, czemu tak się dzieje. No, czy jest za mało światła, czy coś się stało, czy było za dużo wody, przelanie rozsady, czy za mało wody. Jest wiele przyczyn, dlaczego ta rozsada rośnie gorzej. No już robiłem na ten temat filmik. Jeśli jest jeszcze dużo czasu do posadzenia, tak 2 tygodnie lub więcej, ta rozsada jeszcze nie jest jakaś taka duża i kwitnie, to polecam usunąć kwiat. Wyjątkiem jest sytuacja, kiedy rozsada jest już za duża i powinna zostać posadzona, ale nie można jeszcze jej sadzić, na przykład przez pogodę. Wtedy warto nie usuwać kwiatu od razu, lecz usunąć go zaraz po posadzeniu, jeśli jest właśnie też taka w szczególności przerośnięta, taka brzydka. Taka przerośnięta rozsada, późno wsadzona, powinna skupić się na początku po posadzeniu na wzroście i rozroście korzenia. Jeśli zostało już mało czasu do posadzenia, a rozsada wygląda bardzo ładnie, to można zostawić kwiat, no szczególnie przy bakłażanie, miechunce pomidorowej, pomidorze, rodzynku brazylijskim. W przypadku warzyw dyniowatych, które mają kwiaty męskie i żeńskie, polecam jednak ten kwiat usunąć. W przypadku rozsady papryki, niezależnie od wszystkiego, zachęcam do usunięcia pierwszego kwiatka lub też kwiatków znajdującego się na pierwszym rozwidleniu. To jest według mnie bardzo ważne, no ja to usuwam albo na etapie produkcji rozsady, albo już chwilę po posadzeniu, to też nie ma aż takiej dużej różnicy, ale usunięcie jest bardzo ważne. Usunięcie wpływa na to, że ta papryka się lepiej rozrośnie, że ona pójdzie dalej w korzeń, jak również w te pędy, w ten krzak, w tą roślinę, no a nie skupi się od razu na tej papryce, żeby owocować ten, tylko po prostu sobie pójdzie dalej i no wiadomo, że zaraz i tak będzie kwitła, ale to dopiero troszeczkę później. Więc to jest bardzo ważne. To był taki krótki filmik, ale myślę, że bardzo istotny, bo wiele osób już się zastanawia nad tym, czy Usuwać te kwiatki, czy zostawić. No i pewnie za niedługo się będzie zastanawiało, no bo to i te warzywa dyniowate już są wysiewane i za niedługo też będą, więc one mogą też kwitnąć na etapie produkcji rozsady. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam do zakupu moich produktów. No teraz są właśnie te największe promocje. Dziękuję Wam za wszystko, bo to jest coś wspaniałego. To, co się teraz dzieje. Bardzo dużo osób ogląda kanał, to bardzo, ale to bardzo mi miło. Zapraszam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału infouprawa. Uda się w tym roku przekroczyć barierę 200 tysięcy subskrybentów. Pozdrawiam.